Wartość wynosząca 3,68 biliona dolarów sprawia, że Apple, firma technologiczna stworzona przez wizjonera, jest jednym z najbardziej pożądanych producentów na rynku. Jak wyglądała prawdziwa historia tej marki? Na początek 2025 roku Apple jest liderem pod względem wartości rynkowej, osiągając imponującą kapitalizację wynoszącą 3,68 biliona dolarów. Droga do tego sukcesu trwa nadal, a wydarzenia sprzed wielu lat, kiedy nikt jeszcze nie słyszał o Apple, stały się tematem licznych opowieści. Powstają książki, filmy, wspomnienia, a także wywiady. Oznacza to, że wiele faktów związanych z początkami firmy może nadal pozostawać nieznanych i być może nigdy nie zostaną ujawnione. Apple ma dość zasobów, by skutecznie zarządzać swoim wizerunkiem. Zacznijmy od samego początku, czyli od dwóch kluczowych postaci: Steve'a Jobsa i Steve'a Wozniaka. Jest rok 1971. Młody Steve Jobs poznaje Steve'a Wozniaka przez wspólnego znajomego. Woźniak to inżynier, który pasjonuje się tworzeniem różnych urządzeń. Szczególnie zainteresował go tak zwany Blue Box, urządzenie, które umożliwiało omijanie opłat za międzymiastowe połączenia telefoniczne. Woźniak produkował je w swoim domu, ale nie tylko dla siebie. Steve Jobs dostrzegł w tym pomyśle potencjał i zaczął sprzedawać je po 150 dolarów za sztukę. Niedługo potem Woźniak zaczął myśleć o budowie własnego komputera. Kiedy w 1976 roku firma MOS Technology wydała układ 6502, Woźniak stworzył dla niego wersję języka BASIC, a następnie zaprojektował komputer, który mógłby go wykorzystać. W marcu 1976 roku Woźniak ukończył konstrukcję komputera, który później stał się znany jako Apple I. Jobs dostrzegł jego duży potencjał i od razu zaproponował, aby zamiast udostępniać schematy za darmo, sprzedać gotowy produkt. Woźniak próbował sprzedaży, składając oferty do HP, jednej z czołowych firm IT tamtych lat. Jednak bezskutecznie. W związku z tym obaj postanowili działać na własną rękę. W kwietniu 1976 roku powołali do życia Apple Computer Company, której współzałożycielem był także Ronald Wayne. Nazwa pochodziła od diety frutariańskiej, jaką stosował Steve Jobs. Żywił się głównie owocami, co rzekomo dało mu inspirację do wyboru takiej nazwy. Poza tym umieszczenie firmy pod literą A zapewniało jej miejsce na początku książki telefonicznej. Pierwszym produktem Apple był Apple I, montowana płyta drukowana bez podstawowych elementów, jak klawiatura, monitor czy obudowa. Mimo to sprzedali około 200 sztuk tego modelu. W 1977 roku firma zmieniła nazwę na Apple Computer Inc. Apple I okazał się solidnym urządzeniem, oferującym liczne udogodnienia oraz dobrą wydajność jak na tamte czasy. Był to jednak dopiero początek, ponieważ już pod koniec 1976 roku rozpoczęto pracę nad Apple II. W tym okresie pojawiły się także pierwsze informacje dotyczące misji firmy. Mówiono wtedy o tym, że komputery osobiste mają być małe, niezawodne, łatwe w obsłudze i przystępne cenowo. Dziś widzimy, że niektóre z tych założeń wciąż stanowią filar Apple. Jednak w latach 70. sprzęt tej firmy rzeczywiście wyróżniał się na tle konkurencji i był pionierem w wielu dziedzinach. Apple II był gotowy do użycia zaraz po wyjęciu z opakowania, co wówczas było rzadkością. Dodatkowo jego design wyróżniał się oryginalnością. Na pokładzie znajdowało się także VisiCalc, program do arkuszy kalkulacyjnych, który sprawił, że komputer stał się świetnym narzędziem do pracy biurowej i prowadzenia biznesu. Dzięki temu Apple zyskało pozycję lidera na rynku komputerów. Dowodem tego sukcesu jest rok 1980, kiedy firma zadebiutowała na giełdzie, pozyskując 100 milionów dolarów, największy kapitał od czasów Forda. Apple odnosiło sukcesy, produkując wysokiej jakości sprzęt i sprzedając go w sposób, który pozwalał dotrzeć do szerokiego kręgu odbiorców. W wielu publikacjach czy biografiach można znaleźć opinię, że mimo iż Steve Jobs jest uznawany za twarz Apple, to tak naprawdę to Steve Wozniak jest ojcem sukcesu firmy. I w pewnym sensie jest to prawda. Gdyby nie jego projekty i praca nad sprzętem oraz oprogramowaniem, Apple nie byłoby tak użyteczne w codziennej eksploatacji. Z drugiej strony to Jobs dzięki swojemu talentowi sprzedażowemu zdobył środki na rozwój firmy i przyciągnął klientów, a o sprzęcie mógłby nikt nie usłyszeć. Apple było wspólnym wysiłkiem całego zespołu. Woźniak docenił to, dzieląc swoje akcje w firmie z pracownikami. Mimo to sukcesy Apple nie były wolne od trudności. Apple III miał liczne problemy, a oficjalną metodą ich rozwiązywania było podniesienie komputera i upuszczenie go na biurko, aby sprawdzić, czy wszystkie elementy są na swoim miejscu. Takie podejście nie było profesjonalne i z pewnością nie sprzyjało wizerunkowi Jobsa, który dążył do roli lidera. Krytykowano go za problemy z Apple III oraz za brak wykształcenia technicznego, co sprawiało, że nie był w stanie samodzielnie zaprojektować komputera. Związane z tym może być także to, że w 1981 roku podczas spotkania z inwestorami Jobs wygłosił przemówienie na temat zdrady i braku szacunku. Apple przechodziło przez zmiany. Pojawiały się nowe osoby, które zaczynały wpływać na kształtowanie firmy, zwłaszcza w zakresie reklamy. Wówczas pojawiło się charakterystyczne logo z jabłkiem oraz kampanie reklamowe, które stały się fundamentem sukcesu Apple. W firmie zatrudniono Dicka Cavetta, znanego prowadzącego popularne show telewizyjne, który stał się ambasadorem marki. Wprowadzono liczne reklamy, zarówno w telewizji, jak i w formie plakatów czy billboardów. Apple zaczął kierować swoje komunikaty nie tylko do entuzjastów technologii, ale także do szerokiego grona konsumentów.
Zdecydowano się na odważny marketing, czego przykładem była reklama Witamy IBM. Serio, pojawiająca się na wejściu IBM na rynek, mająca lekko zaczepny ton i pytająca, gdzie byliście? Przez kolejne lata firma rozwijała się dynamicznie, wprowadzając więcej reklam, lepszy sprzęt oraz promując postać Steve'a Jobsa, który stał się rozpoznawalny na okładkach magazynów. Media zafascynowane były historią firmy powstałej w garażu, a użytkownicy pokochali nowoczesne urządzenia Apple, które wprowadziły innowacje, takie jak interfejs graficzny, który umożliwiał łatwe klikanie w ikony zamiast wpisywania komend. Konkurencja, zwłaszcza IBM, nie próżnowała, więc Apple musiało nieustannie się rozwijać, wypuszczając na rynek komputery Lisa i Macintosha. Te ostatnie były reklamowane podczas Super Bowl w 1984 roku w kampanii stylizowanej na książkę Orwella 1984, która przeszła do historii dzięki swojej jakości. W firmie pojawił się również John Sculley, były pracownik Pepsi, który został zachęcony przez Jobsa do dołączenia do Apple słowami: chcesz przez całe życie sprzedawać wodę z cukrem, czy wolisz zmieniać świat z nami? Sculley stał się CEO, a w międzyczasie z firmą pożegnał się Woźniak, który przestał być medialną postacią. Problemy firmy zaczęły narastać, a konkurencja, w tym Microsoft, rozwijała się szybko, wprowadzając oprogramowanie i tanie pecety. Istnieją pewne informacje sugerujące, że Jobs czasami korzystał z pracy innych ludzi, przedstawiając ją jako swoją własną. Na przykład projekt Woźniaka, który pomógł mu zdobyć pracę w Atari. Dodatkowo współpracując przy grze Breakout, Jobs dał Woźniakowi tylko część zysków. Nie był także najlepszym ojcem, początkowo twierdząc, że nie jest płodny, by później poddać w wątpliwość testy DNA. Choć w swojej biografii mówił o wielkiej miłości do córki. W obliczu problemów w firmie, a także rosnącej konkurencji, Woźniak oficjalnie opuścił Apple, stając się honorowym pracownikiem. Mimo dużych nakładów na kampanie reklamowe, sprzedaż Macintosha nie była zadowalająca, co zmusiło Jobsa do odejścia z firmy, co wspomniał z żalem. Po odejściu skoncentrował się na nowych projektach, takich jak Next, a także kupił Pixar, znany dziś z produkcji filmów animowanych. Apple bez Jobsa zmagał się z trudnościami, bo Microsoft wraz z IBM zdominowały rynek tanimi komputerami, które mimo gorszych parametrów były bardziej dostępne. Mimo to firma nie poddała się, wprowadzając kolejne modele Maców i rozwijając inne dziedziny, jak współpraca z firmą Adobe, która tworzyła oprogramowanie do tworzenia dokumentów. Pod koniec lat 80. i na początku lat 90. Apple zaczęło umacniać swoją pozycję na rynku. Firma jako jedna z pierwszych zainwestowała w internet, rejestrując swoją domenę i zaczęła konkurować już nie tylko z IBM, ale także z Atari czy Amigą, co zmuszało ją do dalszej ewolucji.
Według niektórych źródeł sukces firmy był wynikiem trzymania się wizji Jobsa. W 1997 roku Jobs wrócił do Apple, kiedy firma przejęła Next, a jego oprogramowanie stało się podstawą dla systemu Mac OS X. To był kluczowy moment, ponieważ Jobs ponownie objął stanowisko CEO. Wtedy zaczęły powstawać takie produkty jak iMac, iBook, iPod i iTunes, które zrewolucjonizowały technologię użytkową, szczególnie iPad, wprowadzony w 2001 roku. Zyskał ogromną popularność, wspierany przez udaną kampanię reklamową. Jednak prawdziwa dominacja Apple rozpoczęła się w 2009 roku, kiedy to pojawił się iPhone 3GS. To urządzenie przyczyniło się do popularyzacji smartfonów i popchało rynek naprzód, przekształcając Apple w markę, którą znamy dzisiaj. Co sprawiło, że lata 2000 były tak przełomowe dla firmy? Po pierwsze, sprzedaż sprzętu Apple znacznie wzrosła, w tym szczególnie komputerów Mac, których sprzedaż w 2000 roku wzrosła o 12%. Apple zaczął również czerpać zyski z iPoda, który był rewolucyjny. Świetne reklamy i funkcjonalność samego urządzenia, które oferowało dostęp do ogromnej biblioteki muzyki, sprawiły, że iPod stał się bardzo popularny. Zamiast nosić wielkie urządzenia, takie jak Discmany czy Walkmany, użytkownicy mogli nosić mały, elegancki sprzęt z pamięcią 5 GB. Było to coś przełomowego. 1000 piosenek w kieszeni, podczas gdy konkurencja miała jedynie megabajty pamięci. iPhone był również rewolucyjny pod względem innowacyjności, będąc jednym z pionierów wśród smartfonów z ekranem dotykowym. Ta zmiana była podobnie jak w innych przypadkach wieloaspektowa. Po pierwsze, powstała na fali sukcesu iPoda. Po drugie, wynikała z rosnącej konkurencji. iPhone wyróżniał się w swoim segmencie, oferując ekran dotykowy, łatwy w obsłudze interfejs oraz elegancki design. Kolejnym kluczowym czynnikiem był marketing. Choć już wcześniej istniały smartfony czy urządzenia z ekranami dotykowymi, to iPhone zdołał na stałe zapisać się w historii. Choć nie wnosił nic przełomowego, ani szczególnie innowacyjnego, to zasługa reklamy sprawiła, że wyróżnił się na tle konkurencji. Co z tego, że inne telefony były dostępne, skoro nie pochodziły od Apple? Prezentacja przez Steve'a Jobsa jest dziś uznawana za ikonę. Wielu ekspertów twierdzi, że była to prawdziwa rewolucja w świecie telefonów. Podobna sytuacja miała miejsce w przypadku iPada, który również nie wprowadzał żadnych nowatorskich rozwiązań. Jego sukces oparty był głównie na doskonałej prezentacji i marketingu. Apple doskonale potrafi sprzedawać swoją markę, styl życia i wrażenia związane z posiadaniem ich produktów. Nawet teraz na rynku można znaleźć urządzenia z lepszymi parametrami w niższej cenie, które są bardziej niezawodne czy lepsze w różnych zastosowaniach.
Niemniej jednak to właśnie podejście Apple do produkcji, dążenie do perfekcji, eliminowanie zbędnych elementów i oferowanie najlepszych rozwiązań przeważało. Choć telefony te mogły mieć słabą baterię, były podatne na uszkodzenia, czy Apple celowo spowolniał ich działanie, to i tak były postrzegane jako produkty wyjątkowe. Potwierdza to również wartość firmy Apple, która zaskakuje swoją wielkością i potencjałem, porównywalnym do sporych państw. A co właściwie wpływa na ogromną wartość Apple? Oprócz technologii, sprzedaży, dostępu do danych i oprogramowania, kluczowy jest jej potencjał. Potencjał do rozwijania nowych technologii, które będą przyciągać kolejnych klientów. Mowa tu o nowych modelach iPhone'ów, iPadów, Maców czy nawet sztucznej inteligencji. To właśnie oczekiwanie, że firma będzie rosła, rozwijała się i kontynuowała sprzedaż, zwiększa jej wartość. Jest to swoisty paradoks, ponieważ produkty Apple sprzedają się właśnie dlatego, że są produktem Apple. Nie oznacza to, że firma wytwarza złej jakości sprzęt. Po prostu ogromna część wyceny opiera się na sile marki. Obecnie na świecie znajduje się około 1,5 miliarda aktywnych iPhone'ów, a łączna liczba aktywnych produktów Apple to około 2,2 miliarda. W segmencie telefonów premium Apple w pełni dominuje, a nawet biorąc pod uwagę cały rynek urządzeń, firma ta wypuszczająca jeden model rocznie posiada prawie 20% całego rynku. Dodając do tego iPady, Maci oraz inne urządzenia, łatwo zauważyć, że Apple ma niemal monopolistyczną pozycję. Jak to możliwe? Odpowiedź jest prosta. To efekt marketingu i wizerunku firmy. Steve Jobs, który przez wiele lat pełnił rolę kluczowego lidera Apple, stworzył koncepcję, która do dziś jest stosowana przez firmę. Chodzi o projektowanie urządzeń, które są komfortowe w użytkowaniu, eleganckie oraz łatwe w obsłudze. Wszystko to jest wzbogacone o estetyczny design, który jest widoczny nie tylko w produktach, ale również w prezentacjach i sklepach marki. Obecnie firmą kieruje Tim Cook, który zdaje się doskonale kontynuuje dzieło Jobsa. To właśnie za jego kadencji Apple osiągnęło niespotykane wcześniej wyceny oraz wprowadziło na rynek przełomowe urządzenia, takie jak iPhone 7 i kolejne wersje, Apple Watch, AirPods, a także gogle Vision Pro. Zawdzięczamy to zmianie podejścia do biznesu. Jobs skupiał się na tworzeniu innowacyjnych produktów, które sprzedawane były jako rewolucyjne. Z kolei Cook koncentruje się na ekosystemie, tworząc wzajemne połączenia pomiędzy produktami Apple, jednocześnie przekonując użytkowników, że posiadanie jednego urządzenia tej marki to zbyt mało. MacBooki, iPady, iPhony, a także Apple Watche i inne nadchodzące produkty współpracują ze sobą, oferując użytkownikom wygodę, a także poczucie prestiżu, które zostało starannie zbudowane przez firmę.
Dodatkowo Tim Cook sprawnie zarządza kryzysami. Apple, jak każda duża firma, nie jest wolna od kontrowersji. Istnieje wiele artykułów i opracowań analizujących problemy firmy oraz jej mniej chwalebne praktyki. Jednym z głośniejszych przypadków było planowanie postarzania produktów. Oprogramowanie w niektórych starszych iPhone'ach powodowało ich spowolnienie, co prowadziło do szybszej wymiany urządzeń. Dodatkowo platforma App Store zmaga się z problemami związanymi z podziałem dochodów między firmą a twórcami aplikacji, co uwidoczniło się w sporze z Epic Games. Kolejnym zarzutem jest trudność w serwisowaniu urządzeń Apple oraz utrudniony dostęp do części zamiennych, co zmusza użytkowników do kosztownych napraw. Należy również wspomnieć o warunkach pracy w fabrykach, w których produkowane są urządzenia Apple. Większość podzespołów pochodzi z Chin, gdzie panują kontrowersyjne warunki pracy. Historia Apple jest długa i nadal trwa. Firma nieustannie jest przedmiotem badań, zwłaszcza poprzez biografię Steve'a Jobsa, a także filmy, książki oraz inne materiały. Dzięki za dotrwanie do końca i zachęcam do podzielenia się w komentarzach, czy posiadacie urządzenia Apple. Czy chcielibyście kolejny film o kolejnej marce, na przykład o Microsoftie? Dajcie znać w komentarzach.